Ale masz Bebzol? Dzięki. Manko, w ogóle witam serdecznie wszystkich. Jakieś zmiany są, Gini, dzisiaj?
Tak, rygorystyczne.
O, to G G.
Oho. I safety car standardowy.
O, Luki, ty, a ty nie w kasynie?
Nie, co ty?
Powitamy się już na Yas Marina Circuit, tak samo jak i widzieliśmy to w zeszłym tygodniu podczas treningów, widzimy to również i teraz panowie nie próżnują, panowie wyjeżdżają na tor, my natomiast w budce komentatorskiej widzimy się w trochę i słyszymy, w zasadzie bardziej ani jeżeli widzimy w odmienionym składzie. Witam ciebie, witam ciebie pucharze.
Dzień dobry wszystkim. Paris rozbija swój bolid na wyjeździe z boksu. Niesamowite.
Nie trzeba od razu jechać, nie? Możesz to palić.
Tak, możesz sobie zapalić na spokojnie. To trening to sobie przejedziesz. Dzisiaj już trenowałeś, także git.
Zabraknie nam duetu Astona Martina i niestety dla Kick Saubera mokrego suchara. A dlaczego wspominam o Kick Sauberze? Otóż są liderami w klasyfikacji konstruktorów, no i Zonemu na pewno asysta w postaci mokrego suchara by się przydała, aby pokonać Pewora. Pewor na ten moment najszybszy w tej sesji treningowej. Oczywiście ją dopiero rozpoczynamy, ale proszę popatrzeć, że już pierwszy czas okrążenia zwiastuje dominację. Trzy sekundy lepiej przejechał to kółko od Nexa, który zajmuje miejsce drugie.
Drugi czas. Sekunda i dwie dziesiąte straty do Pewora. jeden dwadzieścia sześć zero. Pit this lap, we retire the car.
Pierwszy sektor zrobiłem szybciej od Włodara, od Pewora.
I czasy właśnie.
Drugi zrobiłem pół sekundy i trzeci zrobiłem...
O, o jedną tysię- O jedną tysięczną zrobiłeś szybciej.
Ale szybciej.
Macie taki
<laughs> Czekaj, a jak wczoraj wygrał ten młody chłopczyk? Chłopak.
No tak samo.
No na pewno trzeba przyznać, że nie zaszkodzą im te przygotowania, zwłaszcza że tor w Zjednoczonych Emiratach Arabskich jest dużo trudniejszy od gospodarza pierwszej rundy, bowiem Austria, no kilka zakrętów, trzy strefy D R S i mamy okrążenie z głowy. Natomiast tutaj proszę popatrzeć, no jest kilka fragmentów, gdzie można naprawdę popełnić bardzo, ale to bardzo bolesny błąd, który wyłączy nas na dobre z tego wyścigu.
Kurwa, Marian jest upośledzony. No Marian, kurwa! Spierdolęty!
Jedź,
Pierdol, kurwa, zjedź!
Mucho, spier... jest nieimersyjne, kurwa, że ja mam w bolidzie muchę.
Słuchaj, Robert Kubica miał w bolidzie telefon, więc...
iPhone'a. Nie, nie telefon, iPhone'a.
<laughs> A, iPhone'a, Przepraszam, przepraszam.
Aktualnie zjeżdża do alei serwisowej ostatni zawodnik, e, ostatni zawodnik jest to Paris Plantnow, także każdy już tą sesję, możemy powiedzieć, oficjalnie zakończył.
Dobrze, kwale. Ustawienia, wejdź w ustawienie, jeszcze spersonalizujemy coś. Zmniejsz tak, żeby były trzy okrążenia.
O, trzy i cztery, git. I będziesz musiał bardzo, bardzo powoli sobie jechać na tym wyjazdowym i tak samo bardzo powoli wracać do tego. Znaczy, no, używając, wiadomo, nie cisnąć, mo-, nie cisnąć mocno, nie? Dobra, możemy wyjeżdżać, jak chcesz.
Rozpoczynamy kwalifikacje od pierwszej sesji, w której to wytypujemy piętnastu najlepszych zawodników, którzy awansują dalej. Zatem Królowa Nauk podpowiada, że pożegnamy się jedynie z dwoma kierowcami.
Na naszych ekranach Japczan, aktualnie pozycja numer trzynaście, tylko pięciu kierowców z czasami.
Okay, we've been pushed down to P thirteen.
Ostatni jak na razie jest Włodar, ale to był tylko i wyłącznie bunker lap, no bo siedemnaście sekund straty do pierwszego zawodnika Stajni z Grove, no a Japczan ostatecznie unieważnił swoją e, pierwszą próbę czasową.
To nic. Dojść do końca. dwadzieścia pięć trzy. Tak, te same opony. No, będziemy musieli... Chyba że wystarczy... Może wystarczy ten jeden wyjazd teraz, nie? E, zrobimy czas, zobaczymy, jaki robią inni, e, i może nam to wystarczy.
Okay, just two laps of fuel remaining now. Right, that's us down into P sixteen now.
Brawo. Czwarty czas.
Tak bez spinki. Nie chciałem znowu zmarnować okrążenia, wiesz. Dobra, te opony i tak już nie będą używane, więc zapisałem sobie do boksa i sobie popatrzymy czasy inne i w ogóle.
Na naszych ekranach Tuszol przemierza już sektor numer jeden, dojeżdża do, e, do T pięć, do zakrętu numer pięć, całkiem szeroko, no i ta próba zostaje chyba zniweczona. Jeszcze tylko zakręt numer piętnaście, szesnaście, wyjazd na prostą, start meta, tutaj również całkiem, całkiem, całkiem szeroko, no i ostatecznie wolniejszy od swojego m, chyba najszybszego czasu, no a tym bardziej wolniejszy od Pewora o trzy przecinek siedem dziesiątych sekundy. Mamy koniec kwalifikacji, mamy koniec sesji Q jeden.
Dobra, Q dwa.
Co? Jechać?
No jedź, jedź.
A jedno z użytych czy nówkach?
Możesz sobie zrobić takie pomiarowe, kurwa, na, na zużytych, a potem wyjedziemy na nowych. Dobra, masz sporego gapa, więc, e, możesz powoli rozpoczynać.
And that's P thirteen, P thirteen.
P cztery, jeden dwadzieścia pięć jeden. Pierwszy i trzeci sektor fioletowy.
Bez D R S-a jechałem!
Nie bez D R S-a, tylko bez baterii.
No bez baterii znaczy. Ty, to jaki czas dobry! Ale to nie ma znaczenia, bo on i tak przepada do ostatniego kół.
To nie ma znaczenia, spokojnie, spokojnie.
Ty, ale to nieźle pojechałem. To by było szybciej.
Okay.
Box, box.
Copy that. Jadę na tych samych, najwyżej jeszcze na szybszych wyjadę.
Okay, when you're ready, let's go.
Ale czego ty już wyjeżdżasz, kurwa?
No bo jeszcze raz możliwe, że będę musiał.
A czego ty się na inżyniera tiltujesz?
No bo inżynier, jestem Alonso.
Dobra, mi...
Cześć, cześć, słuchaj to. No more radio for this qualification session. Nie żartuję. No more radio.
A my mamy powtórkę Włodara.
Pedały mi sp***ją. Dobra, jest okej.
Okej.
Co za szmata j***. A nie!
Nie.
Znowu ta k***wa.
No, zastanawiam się, co tutaj...
A to chyba nie z Tomem. <laughs> Ojeju!
Chyba nie z Tomem, to było Spago. Problemy również teraz Ginolda.
Tu nie jest to jedyny kierowca, który rzeczywiście utracił tam trakcję.
Co się odje... Co się kurwa stało?
No i zerknijmy na okrążenie Lukiego Luki. No i proszę Państwa, raz jeszcze z problemami na wyjściu z zakrętu numer szesnaście. Tuszol też się ślizga po trzecim sektorze, więc te warunki rzeczywiście nie sprzyjają do kręcenia lepszych czasówek. Teraz potężne uderzenie przednim skrzydłem w bandę i wydaje mi się, że Tuszol kończy w taki sposób sesję kwalifikacyjną numer dwa. Co prawda jeszcze zakończy swoje okrążenie pomiarowe, no i ma minutę dziesięć tak naprawdę, aby rozpocząć kolejne.
To nie wejdzie ostatecznie do sesji Q trzy. Na pewno będzie to Pyka i Włodar, którzy już po prostu tej sesji nie ukończą, ukończyli ją przedwcześnie. Ponadto Tuszol, Lucky Steve, no i Paris Planty, Paris Platynow, Ginold z personal bestem w drugim sektorze.
Next, kurwa, jak daję czadu.
No, tak się podszkolił trochę, dobrze. Gino szósty.
To wyjeżdżamy, mamy dwa komplety opon.
Wyjeżdżamy na nowych, świeżych oponach.
Dobra, to wyjeżdżać już.
Eee, tak, tak.
Ale tak, przechodzimy już do ostatniej, trzeciej, decydującej sesji kwalifikacyjnej. Pora na Q trzy. No i to właśnie tutaj zawalczymy o to, o co każdym, o to, o czym każdy kierowca marzy, czyli o pole position do, chciałbym powiedzieć, niedzielnego wyścigu. Rzeczywiście jest niedziela, no ale kwalifikacje też odbywają się w niedzielę, także tutaj tej, tego rozdzielenia nie ma. Wszystko mamy naraz.
Majtło mnie. Źle na tarkę najechałem.
Jedź, jedź.
Jak poszło?
Trzeci czas. jeden dwadzieścia cztery sześć. Zrobiłeś lepszy wcześniej, ale ten też nie jest zły. Puść Ginolda.
Pusty tor.
Ale jeszcze nie wyjeżdża, jeszcze nie wyjeżdża.
Ta.
No Tom wskakuje ostatecznie na pozycję numer dwa, także Nitro był drugi, teraz Nitro spada na trzecie miejsce, natomiast ta strata jest naprawdę ogromna, prawie, prawie sekunda, dziewięćset pięćdziesiąt cztery tysięczne, będąc dokładniejszym. Mergani na naszych ekranach, zawodnik Scuderii Ferrari. Zony, ostatnie zakręty, pierwszy i drugi sektor na zielono, także tutaj może dojść do jak na, może dojść z pewnością do poprawy w przypadku zawodnika Kick Saubera. Ostatnie dwa zakręty. Przy okazji jeszcze Japczan pokazuje nam się jako ten, który się poprawia. Aktualnie zawodnik stajni Zemstą na pozycji numer pięć, no ale Zony, ostatni zakręt i to chyba nie było jakoś wybitne okrążenie, chciałem powiedzieć, no ale muszę zwrócić honor. dziewięć dziesiątych straty, aktualnie pozycja numer dwa. Jeszcze poczekajmy na Japczana, dwadzieścia sześć sekund do końca. No i Zony ostatecznie wycofuje się z sesji, ale to przez to, że to było jego jedyne ostatnie okrążenie. Japczan wskakuje na pozycję numer dwa, osiem dziesiątych traci nam do Pewora, także podbijają tą poprzeczkę, co po niektórzy kierowcy.
Gratulacje.
Dzięki. A za to będzie karczek?
No, masz plus jeden za to karczek.
Yeah!
Japczan, który razem z Peworem wystartuje do Grand Prix Abu Dhabi z pierwszego rzędu.
Ktoś się tego w ogóle spodziewał? Myślę, że nie. Moglibyśmy zgadywać, że to będzie właśnie Zony, który wykręcił zaporowy czas na sam koniec. No ale właśnie, Pewor z pole position, Japczan z drugiej pozycji. Największa sensacja chyba tych kwalifikacji. Trzeci Zony, czwarty Tom, no a piąty dopiero Denitrozyniak. Myślę, że sam zawodnik Williamsa podczas tej ostatniej próby może sobie pluć po prostu w brodę.
Największą sensacją jesteś, tak mówią. Kur... Nikt się nie spodziewał, że będziesz P dwa. Każdy stawiał na Zonego. <laughs>
Aaaa!
Włodar, wyobraź sobie, że są korki w mieście i zapalasz na komendę, znieść donos.
Czekam. Jak będzie, to powiem.
Będziesz pierwszy.
Kurwa, kobietę w ciąży nastraż w żabce, debilu.
No i dobrze, że poroniła tak.
E.
Dobra, dosta-, dostaję lobby, ja już za-, zapraszać będę.
Ale teraz jedziemy po życiówkę, panowie.
Twardszy przydział?
Twardszy przydział opon, twardszy, bierzemy. Proszę was, i jednego i drugiego, aby się nie napalać, kur... spokojnie, obserwować, co się dookoła dzieje, kurwa, żadnego spina ma nie być, kurwa, ani, ani u jednego, ani u drugiego.
Dokładnie tak, dokładnie tak.
Nie wypierdolić przypadkiem w bolid i nie urwać skrzydła. I kurwa, mamy to, mamy, kurwa, będzie, będzie kurwa, team Alpine w pierwszej dziesiątce, kurwa, na pewno.
Yas Marina Circuit zapadła widzom w pamięci przez burzliwy sezon dwa tysiące dwudziesty pierwszy, jednak jestem przekonany, że po dzisiejszym dniu każdy ten obiekt zapamięta przez F jeden Cup Ginold X Logitech. To ponad pięciokilometrowe monstrum to zupełnie inna para kaloszy w porównaniu z tym, co widzieliśmy tydzień temu na Red Bull Ringu. Jednak to, czego niezmiennie oczekujemy, to niesamowitych wyścigowych wrażeń. Na torze mieszanki przygotowane przez Pirelli C trzy, C cztery i C pięć, jak sam Patryk Krótej wcześniej wspomniał, no bezużyteczne te softy, ewentualnie jeżeli będziemy mieli samochód bezpieczeństwa, no to wtedy może ktoś pokusi się je właśnie założyć.
I od, ra- od razu będzie jazda, od razu będzie jazda. Także przygotujcie się.
Tak, no tutaj będzie patologia straszna.
Za dziesięć sekund od razu startujemy wyścig.
Japczan, ty żyjesz, kurwa, jesteś?
Dobra.
Morda!
Cicho, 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 cicho. Na starcie nic się nie odzywamy.
My natomiast, no właśnie, czy my rozpoczynamy w tym momencie Grand Prix, czy to jest okrążenie pomiarowe?
Tak, tak, ruszyliśmy.
Tak, rozpoczynamy ściganie na, Marin, na Yas Marina Circuit. Japczan na pozycji numer dwa, na pozycji numer jeden Pewor. Oglądamy teraz Merganiego na piątym miejscu, na pozycji numer trzy zawodnik Red Bulla, także Tom tutaj stara się podkreślać swoją dominację już od samego startu. Jeszcze Zony jest tuż za Japczanem.
Co to kurwa było?
Paris szesnasty, piętnasty, Mario czternasty Tuszol, ale spójrzmy na to, co się tutaj najlepszego wyrabia. Mamy Nitro, mamy Toma, jak Tom bardzo dobrze wystartował, aktualnie traci kolejną pozycję, tym razem na rzecz Nitro, wraca do pierwszej piątki Zyniak.
D R S now enabled.
Przyzwoicie, dobrze, jedziemy dalej.
D R S enabled.
Nitro się przesuwa cały czas w górę tabeli, jest już na miejscu czwartym, więc fantastycznie rozpędzony Zyniak, niestety Nex ląduje w bandzie i te nadzieje w tym momencie zostały
Oj!
Kurwa jebana.
bardzo, ale to bardzo brutalnie zweryfikowane.
Slip, slipstream z ogonem.
Zmiana na pozycji numer dwa, tam Zony bije się z Japczanem. Zony jest już przed kierowcą Alpina, temu wszystkiemu przygląda się Nitrozyniak, który natychmiastowo zmniejsza kolejne straty do poprzedzających go zawodników i prawdopodobnie będzie szukał swoich sił. No właśnie, teraz już po prawej stronie od Japczana wysunął się Nitro z asystą systemu D R S, ależ on frunie na prostej, musi być dobrze przygotowany, niski profil
Spokojnie z nit, za nitro, nie?
Look out for a bit of understeer when trailing the car ahead.
aerodynamiczny pozwala mu wyciskać maksymalne prędkości rzędu może nawet trzystu
They're gonna be giving off dirty air, which is gonna affect our tyres.
Zony po lewej,
So
trzydziestu
uważaj,
try to get past.
kilometrów na godzinę i Nitrozyniak jest już na miejscu drugim.
nie wyprzedzaj tego. Dobra, czysto. Nitro będzie miał dużo prędkości na prostej.
Natomiast my przenieśmy się do Lukiego i do Mario. Tutaj jest walka o pozycję numer szesnaście. Jeden i drugi ze sobą walczą, ale tutaj e, chyba Mario bardziej postanowił zjechać do alei serwisowej. No nie, bardziej zepchnięty, no bo walka w dalszym ciągu trwa. Trwa pomiędzy kierowcą na pozycji numer trzy i na pozycji numer cztery.
Oszczędź z baterią, masz D R S, to nie, nie pal.
Mamy Zonego, mamy Japczana, no i też mimo wszystko mamy Denitrozyniaka, ponieważ Japczan powoli zbliża się, zbliża się, ten bolid Alpine robi się większy i większy w lewym i prawym lusterku Zyniaka.
Jedziemy za nim, na spokojnie sobie za nim jedziemy. Poczekaj na drugi D R S.
No ale jak na razie mówimy tylko i wyłącznie o grze w krotka i myszkę.
Mnie schamować chciał jebany.
Panowie tutaj raczej z działami jakimikolwiek nie wychodzą. No i tutaj tylko czyha na ten błąd właśnie Japczan. Zony dosyć szeroko, zony bardzo szeroko, w wyniku też czego traci, traci naprawdę sporo.
Ja, to jest jakaś tragedia.
Ale zauważ, Kuba, że pomimo tego, że na torze dzieje się mnóstwo, jak na przykład teraz, rewelacyjna próba Japczana, zanurkował pod pachę po lewej stronie o Nitrozyniaka i
Great manoeuvring.
Uważaj, nie dawaj się bezsensowno walczyć.
proszę popatrzeć, że do trzeciego sektora wchodzą razem, teraz drobny kontakt, ale kończy się
Ja pierdolę, no.
Aj, aj, aj.
tragicznie dla Japczana. Miejmy nadzieję, że nie uszkodził aerodynamiki w swoim bolidzie kierowca Alpine, ale wszystko wygląda na ten moment poprawnie.
Dobra, dużo nie straciliśmy, jedziemy.
Przednie skrzydło nadal jest, nie jest naderwane.
Wyścig jeszcze długi, także się nie wkurwiaj, spokojnie.
A, nie denerwuję się. Po prostu nitro to kurwa jebana.
Pierwsze sekwencje przejeżdżali kierowcy, ale później, no, no
Kurwa.
No właśnie.
jednak nie.
Zaczyna się, kurwa.
A propos, a propos tego, co powiedziałeś.
Tak, jednak nie bardzo.
Szybko został skwitowany sytuacją z Tuszolem. No, zahamował, ale zahamował bardziej na
No, no co za kurwa zgłaszaj tego debila je... starego.
O ja pierdolę.
Okay, clear.
I o dobrze, że on nie... Kurwa mać. <laughs> Nie no, to jest taki wyścig z White, to jest...
Ginold napędza się za Japczanem. Jest to walka o miejsce czwarte. Czy zakręt dziewiąty raz jeszcze będzie sceną pojedynku? No jest, no ale Ginold pakował się tam, gdzie miejsca nie było. Zahaczył o tylną ośkę Japczana.
We're approaching the pit window now, and you're gonna be on hards next time.
No kurwa, co on robi, no?
Spyka już.
Pit this lap, pit this lap, pit this lap.
Ja?
Tak, pit this lap. Box for hards. Podgania, jeszcze masz miejsce trochę, także możesz podgonić do Marganiego.
Nie chcę go wyprzedzać, nie chcę używać baterii. Chcę tylko z D R S-em za nim jechać. Bo mam tak baterii, że jak mi trochę podładuje tamten pit, to będzie w porządku.
Ja pierdolę. Ja pierdolę. Ja pierdolę!
Okay, boxing this lap, give us the best in lap you can.
Dobra, nie denerwuję się. Mam zawał.
Box this lap, box this lap. Nie najeżdżaj na tarkę, nie najeżdżaj na tarkę.
Spróbuję, nie?
Nie najeżdżaj na tarkę!
Sorry.
Dobra, to Ginolda na spokojnie łykniemy. On dzisiaj nie w formie. Podgoń trochę, żeby być w D R S-ie na prostej.
O kurwa, o kurwa!
Incydent wyścigowy, brak kary dla Japczana za incydent z Nitro. Taką informację ostatecznie otrzymujemy od dyrekcji wyścigów, także wyścigu, także szybko, sprawnie, krótko, zwięźle i na temat od strony właśnie kontroli wyścigów w tej kwestii.
Nadrabiamy do Ginolda i odstawiamy z tyłu Taku e, i Zonego. Prawdopodobnie walczyli ze sobą, więc stracili sekundę na tym.
Na tor. Majszi teraz rozbija się, próbując wjechać do alei serwisowej i to nadal nie jest sygnał dla dyrekcji wyścigowej, aby podjąć tutaj na torze jakąkolwiek neutralizację.
No i niestety nie wyszło. Tak samo jak i nie wyszło, ponieważ Nitro otrzymuje trzy sekundy kary i dwa punkty karne za incydent z samym Japczanem. Także czekaliśmy, no i otrzymujemy informację jeszcze w postaci wspaniałej grafiki Outstanding Penalty for Nitro, trzy sekundy kary. Nie jest to dziesięć sekund kary dla Ocona, tylko trzy, a tutaj wpycha nam się dosłownie w zasadzie Denitrozyniak wskakuje co prawda na czwarte miejsce. Tuszol otrzymał dyskwalifikację za zły kierunek jazdy. Także dla zawodnika Scuderii Ferrari to już jest koniec. Nie tylko koniec w kwalifikacjach i to koniec na Q dwa, ale i koniec w wyścigu.
Mergani, który podąża za Dawidem niczym cień. Na trzecim miejscu Nitro już znacząco zmniejsza straty do Japczana, zatem drugi zjazd do alei serwisowej był bardzo dobrą decyzją wszystkich kierowców prócz Japczana i Pago. Trzy sekundy dzieli teraz kierowcę Alpine od rozpędzonego Zyniaka. Pytanie tylko, czy Nitro będzie w stanie uciec Japczanowi na dystans trzech sekund.
I tak jest z ostatniego się tu dostać. Ale co z tego, jak punktu kurwa nie zarucham żadnych.
Wydaje mi się, jakby Nitro zwolnił odrabianie tej różnicy do Japczana. To jest oczywiście fantastyczna informacja dla kierowcy Alpine, który być może wybroni swoją drugą lokatę. Warto przypomnieć, że Nitrozyniaki został ukarany trzema sekundami przez naszą dyrekcję wyścigową za incydent właśnie z Japczanem.
Teraz Nitro na naszych ekranach również Japczan. Tutaj była próba jazdy na jeden pit stop na nowszych krążkach z białym paskiem.
Jedną linią jedź sobie.
Aktualnie Denitrozyniak, zawodnik stajni z Grove, teraz z D R S-em nie powinien mieć problemów, aby Japczana wyprzedzić.
Nie przepalaj baterii, nie przepalaj nawet.
To się może jak najbardziej wydarzyć tuż przed dojazdem do zakrętu numer sześć.
Ja dzisiaj jedno. Będziesz miał D R S jeszcze na drugą prostą, więc...
No, czysta formalność, tak jak już kilkukrotnie zaznaczałem na tej transmisji a propos takich manewrów, które no poszły z łatwością któremuś z kierowców.
Try to stay with them. They might make a mistake and we could still regain a position.
Tak również jest w tym wypadku Dalał. No a Japczan w tym momencie utrzymać się na trzecim miejscu?
Obrona przed
Nie będzie do końca aż tak łatwe. Nie będzie to, nie będzie to takie łatwe wyzwanie, zaraz za nim Mergani na mediumach, na, no, na zdecydowanie świeższych mediumach, ale też pamiętajmy, że przydatność opony z żółtym paskiem jest zdecydowanie krótsza niż hardów, chociaż w tym momencie myślę, że to tempo może być no, skrajnie porównywalne ze znaczną przewagą mimo, na,
Już chuj nie dogonię.
Spróbuj się utrzymać za Nitro.
mimo wszystko na korzyść Merganiego zrobić. Rozpoczynamy dwudzieste ósme okrążenie na dwadzieścia dziewięć możliwych. Problemy Merganiego na wyjeździe z zakrętu numer szesnaście. Jak mówiłem o tej walce o pozycję numer trzy, tak bardzo szybko została ona zniweczona. Teraz Ginold wykorzystuje tą sytuację i mknie aż do mety w pogoni za Japczanem. Czy mu to wyjdzie, czy zdobędzie pierwsze podium w F jeden Cup Ginold, czy też nie? O tym się przekonamy za ponad, ponad siedem, może osiem kilometrów.
Na miejscu drugim Nitro, który prowadzi, e, który przewodzi nad Japczanem o sekundę i siedemdziesiąt. Teraz Ginold z ogromnymi tarapatami w trzecim sektorze i automatycznie, wirtualnie Ginold spadł z miejsca numer trzy, ponieważ do Nitrozyniaka traci powyżej trzech sekund. Zerknijmy w takim razie, co wydarzyło się u Merganiego raz jeszcze, jak to wyglądało z jego perspektywy, jak zakończył walkę o podium na okrążeniu numer dwadzieścia siedem.
Drugi film do montażu ciężki, niekończony. Jutro chyba wyjdzie, albo we wtorek. Nie!
O!
Kurwa!
Przepraszam, że tu tak zachowawczo, ale nie ma D R S-a, nie wyprzedzi mnie.
Dobrze, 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 dobrze. Gino dwie sekundy, odpadł.
Jeszcze mówiąc potocznie, ciśnie, jeszcze marzy o tym, aby może rzeczywiście tego Japczana na
A co ten Ginold się tak zbliżył?
Trzy opony lepiej przejechać.
torze wyprzedzić. No ale tutaj bardzo desperacki manewr na ostatnim zakręcie, w wyniku
Kurwa, jak się wyjeżdża.
A co on zrobił?
też czego Ginold...
Co ten k***a debil zrobił, jebany?
To nic, to nic, to nic, to, to nic, to...
Kurwa, jakby mnie wyjebał z toru, już jest po wyścigu. No co on zrobił? Co on zrobił? Czy ja muszę się z każdym użerać na tym wyścigu? Jak nie Taku, to Nitro, jak nie Nitro, to Ginold mi wjeżdża. Czy ja k***a miałem na jednego pit stopa, moje opony ledwo żyły. Drugie miejsce, yeah, boy!
Nitro, z tego co chyba widzę, spadnie, yy, spadnie, bo ile tam było? trzy czy pięć sekund?
Chyba trzy, trzy. Nitro utrzymuje się na miejscu.
No to chyba zostaje, to w takim razie zostaje.
Tak, utrzymuje się. Utrzymuje się na miejscu drugim dzięki tej desperackiej próbie Ginolda, która wyrwała kompletnie z linii wyścigowej Japczana. No i oczywiście urwała przednią lotkę z bolidu Haasa. Piąty Taku, szósty kończy wyścig Mergani. Do mety zbliżają się Red Bulle. Tom na miejscu siódmym, Pago na miejscu ósmym, dziewiąty ten wyścig zakończy nam Zony, jeżeli nie wyprzedzi Pago, no a wyprzedzi Pago. Mnóstwo jednak kierowca Red Bulla sobie naładował kar sekundowych za ścinanie.
Znowu czwarty. Wcześniej czwarty, dzisiaj znowu czwarty.
Dwunasty kur...
No i w taki sposób zakończyło nam się Grand Prix Abu Dhabi, druga runda turnieju F jeden Ginold Cup. Się spodziewaliśmy, Pewor raz jeszcze triumfuje na miejscu drugim
Ty, podobno Nitro miał trzy sekundy kary, stary.
Nie, sześć sekund łącznie.
nad trzecim
No siema, Luki, widziałem, że ty w ogóle nieźle promujesz wydarzenie, dwieście koła, widzów.
No.
Bo jak
Dobra, a te kary to już możecie mi zacząć ściągać, nie?
Dobra, weź, kurwa.
Byłem przed tobą, się nie
Nie wiem,
własny inżynier?
wpierdoliłeś zresztą, kurwa, nie będę z tobą rozmawiał.
Mi się Luki w dupę wpierdala, nie da się
Nie byłby baksik.
Z mojej strony wygląda to w sposób następujący. Admini tego turnieju to są frajerzy skończeni. Za każdym razem, jak jest, jak jest jakaś sytuacja stykowa, to przychodzi jeden okularnik z drugim i mi kary wrzuca. Najprawdopodobniej ego im nie pozwoli zdzierżyć tego, że jestem podiumowym zawodnikiem i Timmy Williams jest najlepszy, jeśli chodzi o wyścigi. No jest to smutne, jest to żenujące i w sumie tyle, nie? E, więc i tak trochę beka, że przy stoliku F I A kolejny raz musi mm, jakieś grube przepychać.
Dzięki Nitro, dzięki za rozmowę. Japczan, trzecie miejsce dzisiaj.
Podobno drugie, podobno drugie właśnie.
no, chyba... Mm, dobra, poczekamy, zobaczymy, tak? Co, co ta mm. bańka z F I A finalnie wymyśli i zdecyduje.
No u mnie to jest tak, że moja strategia <laughs> wyścigowa to jest tak, dobry start, potem głupia w***a, że tak powiem. No i staram się comeback życia zrobić. No tu się udało, z takich, wiesz, jakichś tam powiedzmy problemów, które były na torze, no to, to że Nitrozyniak bierze udział w turnieju, no bo wiadomo jak on jeździ, tak jakby sam był yy, na tym, yy, na tym torze, wypycha wszystkich, wjeżdża w nich. Nie będę zgłaszał Ginolda, bo, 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 bo możliwe, że będzie po tych karach wszystkich Nitro będzie przed nim, a on to się popłacze, może zrezygnuje z turnieju, to by było dla mnie całkiem fajne. Więc jakby, no ja za ten incydent do Ginolda nie mam żadnych pretensji, no stało to się stało. No najważniejsze, żeby Nitro jak najdalej gdzieś tam spadł i, i już stracił motywację i żeby nie psuł rozgrywki wszystkim, bo i pewnie tym sędziom się już nie chce słuchać tego bezsensownego, mi też się już nie chce i nawet szczerze mówiąc, jak trenuję z chłopakami, jeździmy sobie lobby, to już też w ogóle nawet wtedy się go nie chce słuchać, nie? Jak ja jestem k***ą dla Nitra, jak to Nitro mnie cały czas ciśnie, kurwa, i we mnie wjeżdża.
Eee...
No ale k***a, no mnie, a potem się dziwisz, że ktoś ciebie.
No co ty mówisz? Kiedy ja cię pierwszy? Ja tylko odpowiadam. Może się przyzwyczaiłeś, że ci nie odpowiadają.
Cokolwiek nie gramy.
Kuba, mamy
Nie, nie, cokolwiek, cokolwiek, cokolwiek jak jedziemy, to mnie k***a zawsze wyzywasz. Ale nie robię się niewiniątka, no nie, no to k***a, no wyzywam ciebie, ty wyzywasz mnie, a nie wiem, a tobie psycha klęczy i mówi, o nie, nie, wyzywajmy się już, bez mi przykro.
Nie, no nie klęczy mnie, no ale kurwa, bo jak już cały czas jest ciśnięcie się, już mi łeb paruje, no.
No albo idziesz na wywiady, kurwa, i krzyczysz, że mnie trzeba wypierdolić.
No
To jak ja mam ci potem nie powiedzieć, że jesteś głupią
No i widzisz, ale bo ty, jak dostaniesz karę albo coś, to jest...
Ale bo ja uważam, że te kary są z pizdy, kurwa.
Naprawdę, bo mi czaszka paruje, ja na tym formule to się mało co odzywam i tylko słyszę. A też...
Nie musimy się wyzywać.
No i super, no i jest pogódka?
No jest, ale ja się z nikim nie kłóciłem, żeby się z nim pogodzić.
Dobra, to, pozwa to pozwalam ci zostać w turnieju. Idę sobie pooglądać te powtóry.
Okej, okej.
Zobaczę, czemu Zonego tak w***ło z chłopakami. Siemanko.
Cześć.
Nara.
To ja też lecę.
No.
To do zobaczenia.
Trzymaj się.
Cześć, cześć.
Pa.
Eee, siemano widzowie, ja kończę, odpoczywam. Trzymajcie się, widzimy się jutro.